Witajcie, Krzysztof z tej strony. Dzisiaj na kanale dwie takie torby otwarte z możliwością zawieszenia ich na ramieniu, więc oglądajcie. Torby przychodzą dokładnie tylko w takich, no powiedzmy foliowych gdzieś tam torbach. Dodatkowo jest koperta bąbelkowa, przynajmniej tak do mnie to wysłano, myślę, że w większości też w ten sposób otrzymacie. Dobra, zobaczmy co i jak. Ok, generalnie jeżeli chodzi o firmę DeWALT i Stanley, Stanley Fat Max, no, obie firmy pochodzą z jednej stajni, czyli tam Black & Decker, Stanley, która też jest właścicielem DeWalta, więc można powiedzieć, że wszystko gdzieś tam ma swoje korzenie w Stanach Zjednoczonych i te torby tak na pierwszy rzut oka, jak pewnie się przyjrzycie, wyglądają dość podobnie. No ale zobaczmy, no, w czym tkwi szczegół, czyli diabeł tkwi w szczegółach. Generalnie właśnie jeżeli chodzi o po pierwsze to wymiary, tak? Zobaczmy. Tak, tu mamy 23, tu mamy też 23, tu powiedzmy od dołu to jest 35, a tu jest też 35, więc póki co wyglądają bardzo podobnie. Tu jest no 24 powiedzmy, a tu jest 23, tak? Jeszcze raz mierzmy, tak, tu jest 24, tu jest 23, a tu jest, no powiedzmy zwęża się trochę do 22,5, a tu jest cały czas, no 23, tak można powiedzieć. Dobra. Jeszcze ta odległość, tu jest 14, a tu jest 14. No wyglądają, na pierwszy rzut oka można powiedzieć kopie. Mimo że powiem wam, że w internecie jak je sprawdzałem w sensie wymiary, to wyglądały, że są jakieś różnice. Więc to ciekawe. Dobra, zobaczmy pod spodem, jak one wyglądają i tutaj jaka jest jego szerokość i głębokość. Czyli tu jest 15 powiedzmy i pół, a tu jest 21. A tu zobaczmy. Sobie oba są w tej samej, zdaje mi się, tak, 15,5 i 21, bo to jest ten sam uchwyt, dzięki którym można po prostu łączyć i tutaj montować dodatkowe rzeczy. Teraz tak, jeżeli chodzi o to, jak wyglądają z boku, no to zobaczcie, można powiedzieć, że praktycznie kopia. Tu mamy kiszonkę, tu mamy i tu mamy też taką samą. Materiał, z których jest wykonany, na pierwszy rzut oka i po, jak to się mówi, dotknięciu wyglądają, że są praktycznie takie same. Tu widzę takie szczegóły, nie? Że o, tu zobaczcie, jest taki materiał doszyty i on jest tu, a tam z boku nie było, ale tu z przodu również jest. Tu jest na jakąś taśmę Dwumetrówkę, pięciometrówkę, co tam macie, możecie sobie generalnie tutaj to przylutować. Dobra, i zobaczmy tu, jak to wygląda. Tu mamy na taśmy takie izolacyjne, a tu możemy załadować jakieś inne rzeczy. To jak wygląda? Dokładnie tak samo. Dobra, z tyłu pokażmy. Z tyłu jest tutaj taka kieszeń. A, no i tu widzicie, tu mamy różnicę pierwszą, bo tu jest kieszeń taka, do której można coś tam włożyć, jakiś, nie wiem, kawałek papieru. Tu mamy taką kieszeń, ale jest ona zamykana na ekspres. I tu mamy taką gąbkę, która rzeczywiście, no jak będzie przylegała gdzieś do naszego, nie wiem, barku czy pasa, tak na wysokości pasa, to generalnie będzie nam tu amortyzować, więc to jest, można powiedzieć, 1-0 do DeWalta. Różnica jest około 30-40 zł, w zależności od tego, gdzie je kupicie. Dobra, patrzmy dalej. Generalnie jak zobaczycie, to wszędzie bardzo podobne rozwiązania. Tu zobaczmy na ten pasek. Tu mamy gąbkę i taki materiał, dzięki któremu spokojnie to będzie oddychać. Tu mamy podobny, a właściwie taki sam. No dobra, kopia to jest dokładnie to samo, trochę inaczej, tylko te końcówki są uszyte. Jeżeli chodzi o ten uchwyt, no to tu trochę się wydaje bardziej, można powiedzieć, zaawansowany, bo ma tutaj takie te łączenia, zresztą sztywny. Co ciekawe, że on nie jest elastyczny, zresztą na początku myślałem, że jest elastyczny, a ten jest też sztywny, no tylko no na pewno ten łatwiej będzie złapać. Jest grubszy przede wszystkim od tego, więc to jest duża różnica. Dobra, zobaczmy, jak wygląda wewnątrz jeden i drugi. Czyli tak, tutaj mamy taką, to jest jakaś sztuczna skóra, tutaj nic się nie da zrobić. Tutaj mamy co? Mamy, tu chyba jest coś, dzięki czemu możecie w ciemności być bardziej widoczni. Dobra, na razie to ściągniemy. I teraz zobaczmy tutaj wnętrze jednego i drugiego. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu raz, dwa, trzy, cztery. A tu jest raz, dwa, trzy, cztery. Dokładnie to samo. Tutaj mamy na dwa duże, tutaj mamy na dwa duże, tutaj mamy dwa i tutaj mamy dwa. Generalnie można powiedzieć kopia. Jeżeli chodzi o te wszystkie tutaj grubości, wszystko wydaje się, że to jest dokładnie to samo. Mówię o materiale. Grubość materiału, sztywność materiału, dobra. Jaka jest jeszcze różnica? Tu widzę, o, tu jest różnica, że tu mamy taką kieszeń lekko usztywnianą i tu mamy takie cztery, o, Można powiedzieć cztery miejsca na jakiś tutaj, nie wiem, cokolwiek, a tu mamy nic, więc no i tu jest, tak, tu jest z boku tak uszyte. No dobra, tak na pierwszy rzut oka to wygląda, czyli generalnie czy warto przepłacić i kupić DeWalta? No musicie sami uznać, czy te dodatkowe tutaj uchwyty na, nie wiem, śrubokręty, czy na jakieś tam powiedzmy kombinerki są dla Was tyle istotne, że musicie dopłacić. No i dwa, czy ta kieszeń z tyłu zamykana jest warta dopłaty, plus to tutaj z tyłu, zobaczcie, naprawdę kawał, że tak powiem, gąbki. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o porównanie bez narzędzi. Zaraz włożę kilka narzędzi, zobaczymy, jak to będzie się dalej, że tak powiem, porównywało do siebie. Ok, zapakowałem trochę tutaj w Stanleya różnych rzeczy, tak, randomowo, co tu było pod ręką. Więc jak widać, no tak to można, jak widać, <clears throat> tutaj przyładować. No oczywiście ciężar już się robi odpowiedni. Teraz pytanie, czy jak to powiesimy, to jak to będzie mniej więcej się używać. Więc spróbuję zrobić test i zapakować jedną i drugą torbę w miarę podobnie różnymi rzeczami, tak mniej więcej porówno, i spróbuję zrobić też filmik z jednym i z drugim tym pakunkiem na plecach. Jakieś trochę ciemno się będzie robiło, ale do testów nie powinno to w żaden sposób przeszkadzać. Tak jak mówię, oba tutaj ekwipunki mam załadowane podobną ilością narzędzi, jeżeli chodzi o wagę. No i teraz zaraz zrobimy sobie testy. Po pierwsze, zobaczmy, jak to się unosi, co się z tym dzieje. No i widzicie, oczywiście będzie to lekko gdzieś tam na bokach nam się, powiedzmy, przewracać. Dobra, zamontuję kamerkę tutaj, żeby było widać co i jak. Pyk. Tak to wygląda. Czy jakaś różnica jest odczuwalna? Myślę, że na chwilę obecną nie czuję żadnej różnicy. Obie są mniej więcej na tej samej wysokości, więc nie widzę tutaj jakiejś przewagi. Tutaj, jeżeli chodzi o tą gąbkę, która tutaj jest, no to póki co też jakoś nie odczułam, żeby tutaj ta jakoś mocniej mnie tu przeszkadzała. Zobaczcie. Tak wygląda jedna i druga. Powiem wam szczerze, że Jakby mi ktoś nie powiedział, że mam dwie różne torby, to bym o tym nie wiedział. Bo zarówno jedna i druga wydaje mi się, że ma bardzo podobne tutaj możliwości, jeżeli chodzi o funkcje, jeżeli chodzi właśnie o te rzeczy. Więc wydaje mi się, że jeżeli szukacie jakiejś torby, to czy weźmiecie Stanleya, czy weźmiecie DeWalta, to praktycznie macie to samo, tak? Jeżeli chodzi o jakość, jeżeli chodzi o wykonanie, bo nawet jak patrzę na te wszystkie tutaj dodatki i elementy, to one wyglądają się być dokładnie takie same. Różnicę pokazywałem, to jest tutaj, tutaj dodatkowy taki uchwyt. No i tutaj, że mamy zapinaną kieszeń, no i tam ta gumka generalnie, jeżeli chodzi o taką różnicę. Reszta zdaje się być dokładnie tym samym. Ok, czas na krótkie podsumowanie. Według mnie obojętnie, którą torbę weźmiecie, to będziecie mieli tą samą praktycznie jakość. Mówię, podstawowe różnice znacie, czyli tutaj to plus z tyłu ta gąbka plus ekspres. Pozostałe, jeżeli chodzi o elementy, jeżeli chodzi o kieszenie i różne inne rzeczy, które tutaj rozróżniają te torby, to właściwie można powiedzieć, to są praktycznie kopie, bo naprawdę jak się przyjrzymy, to widać, że to prawdopodobnie z podobnej fabryki, pewnie w Chinach gdzieś tam wyszło. Solidniejszy trochę, no jeżeli miałbym się już naprawdę tak, że tak powiem, wypowiedzieć, to wydaje się ten DeWalt, jeżeli chodzi o te przeszycia, tak czasami mam wrażenie, że ale to może być to złudne odczucie. Tu wydaje mi się niepotrzebne te sztuczne skóry, bo one z reguły w tym przypadku i tak za chwilę się gdzieś tam zetrą, nie będzie to nic fajnego. Tutaj mam wrażenie, że to są odblaskowe elementy. Zaraz to sprawdzimy. Wyłączymy światło. Zobaczymy, jak to wygląda w nocy. No nie, nie są to odblaskowe elementy. Miałem wrażenie, że są. Więc tak, w ciemności jedna i druga. Jak widzicie, nie ma żadnych efektów. Miałem wrażenie, że te elementy tutaj będą odbijały trochę światło. Pewnie trochę tak, ale jak było widać, jak wyłączyłem światło, to nie miało to większego znaczenia. Dobra, słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. A tymczasem trzymajcie się. Cześć!
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!